Mając przygotowaną, wyzłoconą deskę, możemy zająć się wmalowywaniem postaci. Początkowo przygotowuję podlinijnik ołówkiem na kalce. Dzięki temu będę mógł za pomocą pigmentu przenosić wzór na deskę. Początkowo szukam koloru na szaty, wybieram kolor podmalówki oraz kryjącego koloru brązowego. W międzyczasie maluję fragmenty cieliste sankirem. Podmalówkę zakładam tak, aby osiągnąć lity kolor, natomiast kolor docelowy na, na wierzch kładę nieco przeźroczysty, tak żeby podkład ładnie przedzierał przez kolor docelowy. Dzięki temu zabiegowi szata wydaje się być bardziej trójwymiarowa, niejednorodna kolorystycznie i ciekawsza. Wmalowuję księgę i przenoszę główne linie szat. Stworzoną wcześniej bazę koloru szat odlewam i tworzę kolor ciemniejszy, przyciemniając czernią i jaśniejszy, rozjaśniając bielą. Dzięki używaniu tej samej bazy do tworzenia kolorów szata będzie spójna kolorystycznie. Nie trzeba będzie jej również zakładać laserunku. Ciemniejszym brązem przenoszę, podkreślam linie główne szaty, a następnie laserunkowo w odpowiednią stronę pogłębiam cienie. Następnie nanoszę rozświetlenia. Przenoszę linię twarzy, lilii i książki i dopracowuję szczegóły. Malowuję oczy, nos i usta oraz zajmuję się włosami. Na tym etapie kładziemy kilka gradacji kolorystycznych karnacji pod rumiankę na wszystkich elementach cielistych, czyli czubku głowy, twarzy, uszach, szyi oraz rękach. W międzyczasie podpisuję ikonę na srebrze, przenosząc napisy, lekko wciskam je w srebro, a następnie farbą akrylową pokrywam powierzchnię. Dopracowuję detale lilii, nanosząc przyciemnienia i rozjaśnienia poszczególnych jej elementów. Ponieważ podczas malowania postaci punktowo uszkodziłem złocenie, postanawiam je uzupełnić. Po nałożeniu, wyszlifowaniu i zalakierowaniu złocenia jestem już gotowy, aby dokonać lakierowania wizerunku świętego Antoniego. Ogrzany do jakichś czterdziestu stopni w kąpieli wodnej lakier twardo schnący nakładam na deskę. Rękawiczka lateksowa bardzo dobrze nadaje się do rozprowadzania mm, lakieru palcem.
Lakier twardoschnący ma tą właściwość, że wnika zarówno w rysunek temperą jajeczną, jak również w deskę. Dzięki temu pierwsza warstwa naszego lakieru najprawdopodobniej w niektórych miejscach po prostu wsiąknie. Po nałożeniu każdej warstwy lakieru ikonę umieszczam w kuwecie, zamykam ją, aby żaden kurz i pyłki czy włosy kocie nie dostały się i przykleiły do lakieru. Jak widać, w niektórych miejscach lakier zupełnie wniknął w deskę. Będę uzupełniał te ubytki punktowo do momentu, kiedy wszystkie fragmenty wizerunku świętego Antoniego nie zostaną zalane. Boki i tył deski maluję lakierem bezbarwnym, zabezpieczając ją przed wilgocią. Dzięki temu deska nie będzie się paczyła oraz pękała. W momencie, kiedy pokryjemy lakierem całą deskę, możemy ją wyszlifować drobnoziarnistym papierem po to, żeby uzyskać pełną gładkość. Wycieram pył powstały podczas szlifowania deski, a następnie nakładam dwie warstwy lakieru twardoschnącego. Jak zapewne niektórzy zauważyli, srebro zaczęło zmieniać swój odcień, krótko mówiąc zaczęło rdzewieć. Efekt zaobserwowałem jedynie na złoceniu na pulment i nasilił się w momencie, kiedy zalakierowałem deskę od tyłu, czyli tak jakby wilgoć nie miała gdzie uciec, bądź zrobiłem to za szybko. Z całą pewnością w przyszłości będę stosował białe złoto. Dzięki tym zabiegom można uzyskać bardzo równą i szklistą powierzchnię wizerunku.
Ponieważ zależy mi na tym, żeby powiesić ikonę na ścianie i żeby ona nieco odstawała od niej, pochylała się jakby do widza, montuję popularnie zwanego krokodylka. Mimo że srebro okazało się trochę nieprzewidywalne, całkiem ciekawie wygląda struktura, marmurkowa struktura tego zardzewiałego srebra ze złotem. Ciekaw jestem, co będzie z tym w przyszłości.